Witam wszystkich, z tej strony Gabwil. Witam już w 22 odcinku naszej serii 10 More Blocks. Jak przypominam, w tej serii chodzi o to, że co odcinek stawimy o 10 bloków więcej. Adekwatnie w 19 odcinku położyliśmy 190, w 20 200, w 21 chyba 210, ale pewny nie jestem, jak pamiętacie. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa. A w tym odcinku położymy 220. No to zaczynajmy. Jak pewnie zauważyliście, jak otwierałem, sprawdzałem, czy się nagrywa w OBS-ie. Mam tutaj 220 cobblestone'ów przygotowanych, albo kostek bruku. Znowu to robię. Znowu podchodzę, chociaż wiedząc, że powinienem poczekać. O.
Jeszcze 10, więc możemy zacząć odliczać. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gwiazdka. No to tą gwiazdką zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Z tej strony Gabwil. No i do rychłego. Pa, pa.